Witam wszystkich w kolejnym odcinku Lets Play Dead Island. Ze mną jak zwykle Feliktus.
Siema wszystkim.
No właśnie. Przepraszam za tak długą przerwę spowodowaną nieobecnością Feliktusa, ale jak widzicie już znowu, no właśnie, powrócił i znowu nagrywamy.
Tak, ale już jestem. Powróciłem z piekła.
Uratowaliśmy Ruska. Rozbił się helikopterek, ale uratowaliśmy Ruska. I teraz wracamy do naszego ratownika, żeby on nam przekazał dalsze instrukcje. Nie chce ci się do niego iść, prawda?
Co ty?
Idziemy szybką podróżą. Wieża ratowników. Jedziemy. Okej. Zobaczymy, co on od nas chce. O, patrz, przynieśliśmy soki, a dalej, dalej tam leżą.
No bo leniwi są i tyle.
Ale pierdolnik to tu jest niezły. Szczerze mówiąc.
Every little bit helps us hang on a little longer.
Uhu.
It's a big, powerful truck, but we need to turn it into a bloody tank. We need to reinforce it and make it unstoppable. You up for that?
Jasne, jasne, że się piszemy na to, nie?
Yeah. Good.
No, czemuż by nie?
There's a workshop not far from the lighthouse. You'll find what you need there. You know how to weld?
Czy umiem spawać?
Let's just pray the mechanic's still alive then. We'll need to find somebody else.
Ja nie za bardzo, ale...
<laughs> Spoko.
<clears throat>
Co to było na pój... Okej. Muszę sobie podgłośnić dialogi. Dobra, dialogi dam na maksa. Okej. Tak to tyle. Cześć. A gdzie jest ten? Jedź do mechanika. A dobra, to rozumiem, że jak wsiądziemy, to nam wyświetli. Dobra. To jedziemy ciężarówką. Rozumiem, że ty nie chcesz prowadzić.
Co ty, ja sobie na pacę pojadę.
Ty chcesz tylko opieprzać, jak ja źle prowadzę.
No. <coughs>
No to jedziemy. Ale to jest ograniczona widoczność, ale załóżmy.
Ja świetnie wszystko widzę.
Ty tak. O. Zombie.
Niby gdzieś tam jadę. Znaczy tutaj to już jadę z automatu, później się zobaczy, gdzie ja tam mam jechać. O, minąłem go.
My mamy jechać. Mhm, dobra. Aha, no.
Tak, rozumiem gdzie, doskonale gdzie mam jechać.
Dobra.
Tak jakby gdzieś nie tu.
Do miasta. Czekaj, no trochę. <laughs> Przejechałeś, musimy cofnąć. Poprowadzę cię.
No, tylko nie mów góra dół, okej? Jak ostatnio.
Jedziesz prosto tą trasą.
Okej. Stacja benzynowa przy latarni morskiej, spoko.
Póki co jedź prosto.
A, jest Diamond Exp.
W prawo teraz. Miałeś taką ścieżkę.
A, no załóżmy, no gdzieś tam była. A! Dobra, mam. A nie, to nie tu.
Nie, to wcześniej.
Promień skrętu to ta ciężarówka to ma jednak dobry.
No, skręcaj.
Załóżmy.
Dobra, jedź prosto. No i póki co powinniśmy już być u celu.
Póki co mamy tu... Dobra.
No rozjedź ich, bo mi się nie chce.
Łup. Ja zjeżdżam. Łup. Chyba każdy padł. Nie, wstają, dzielni są. A, bo to był zbyrek. Dobra. Jeden został, można już rozwalić go ręcznie. Uważaj z tyłu.
Wiem, widzę, że... Gin.
Już znowu alkohol.
To nie pij tyle, mówię ci.
<laughs> Ja go nie piję, ja go kolekcjonuję.
Ah, God damn.
A, no, nowy poziom, yeah.
What the hell?
Oczywiście przewinąłeś tą scenkę.
Fuck yeah. Co?
Someone, they can't help what they are.
No, przewinąłem, bo ją znam.
They sick in the head. I showed some compassion, I got bit. By tomorrow, I'll be one of them. Got maybe 6 hours left, probably less.
Ja sobie pójdę trochę w furię teraz.
But until then, I can still do some good, right?
Ty nie idź w furię, tylko musimy spinać dupę, bo gościu został pogryziony.
What do you want this thing to be? A rolling fortress? A homemade tank? I can add some armor or whatever.
Kto został pogryziony? Ten?
You want me to give it a try?
Ten mechanik, właśnie z nim gadam.
O.
Ochraniaj warsztat w czasie, gdy mechanik będzie pracował.
How can I say no?
Mamy jakiś wybór?
Now you're talking. Make it so those bastards don't interfere.
Nie wiem, że ja mam zajebisty klucz francuski zdobyłem.
And I'll pimp your ride.
Świetnie.
Damn straight.
No, jak takiemu sieknę z takiego klucza, to...
He's not well.
Dobra.
Aha, to jest broń dwuręczna, fajnie.
Hurry up, people. I ain't got all day.
What? Pokaż to.
Ja też mam w dwóch rękach.
Właśnie nie widziałem jeszcze tego. Dobra. Mamy gościa po prostu osłaniać.
To dobrze, to ty się tam bijaj jak...
Czekaj, czy ja widzę trzy beczułki? Czy ja widzę trzy beczułki?
A zostaw te beczki, człowieku, nudzić się w życiu.
Właśnie...
O.
A ty będziesz snajperzył, rozumiem? Z łomem.
Tak, no, nie, nie, z kluczem francuskim. Co ty mi tu gadasz? Dobra, to póki co ja sobie będę pobawię się tutaj w inwentarzu.
Łop!
Gdzieś tam bij, bo ty się nudzisz zazwyczaj.
Tak, nie mam...
No wiem, że ty nie masz co robić.
Wiesz co, akurat od walki to miałeś być ty, ale załóżmy. Czekaj, żyję.
Ale zaraz. Ubiorę sobie kastet. Yeah! No, widać, póki co nikogo nie ma. O, widzę, że...
Póki co, i wiesz co, jakby tak odległość do celu stale maleje, to znaczy, że cel się zbliża.
Ale sobie tam świetnie radzisz, widzę.
Ło, na dwa hity i tak jakoś mu dziwnie głowę.
Dobra, zmiana. Idź tam na górę teraz, bo tam masz picia. A ja tu teraz zostanę.
Co ty?
Yeah! In! Ha! Masz z kasteta. Posiedź tam sobie.
O, tam jest jakiś zarażony, jakbym widział dwie skrzynki.
Chodź tu, yeah!
Czekaj.
Yeah!
Będzie jump!
Kurwy synu, yeah!
Prawie wskoczyłem na ten dach. Wprawdzie to jest drabina. Zobacz, co? Ja się będę z nimi naparzał.
Yeah! O, ale to mocne.
O, nie trafiłem trochę z tym kopnięciem.
Nie, widziałem. Łohoho! Ale skurwysyn jebany.
Dobra, oszczędzaj trochę w słowach. Szczerze mówiąc, jak się naprawi te wszystkie bronie, to one jednak damage mają i się wykasza to na dwa uderzenia.
O, mięso podniosłem właśnie.
Zombiaka?
No, nie wiem, mięso, mięso.
To smacznego.
Dzięki, przyda się. Oż ty chuju jebany. A, gin!
Feliktus! Ciut. Drabinka, dobra, co ja tu... O, znalazłem jakieś skrzynki. Coś czuję, że będzie trzeba je wykorzystać. No to ty się tam...
Good on ya.
Tutaj się jeden zbugował. Ale już go odbugowałem jednym uderzeniem.
Spoko.
O, mięsko.
Bądź czujny, dopóki mechanik nie skończy pracy. No to jestem czujny, no. Porozmawiaj z mechanikiem.
I'm done.
Będzie musiało wystarczyć.
It'll have to do.
No a jak? Czekaj, chcę to zobaczyć. Ło. Pro. No i mamy wóz pancerny, no.
Hey, there's one more thing. My daughter can't stay here.
What?
Soon I won't be in my right mind. I don't want to hurt her.
We'll take her to the lifeguard.
He can't protect her. Not like you can. I want you to take her.
Sorry, Bubba. No way.
Hey, is this what you need? Then give me what I need.
What are you saying, Dad? I'm not going anywhere.
No, honey, listen to me. You have to, honey. There's nothing for you here now.
I'm not leaving you.
Look at me. Look at me. I love you. And this is how I want you to remember me. You promised me you'll take care of her.
She'll come with us.
Dad, no! Dad!
You go on now. And don't you lose hope. Live your life. I love you.
No, to była taka scenka. Jesteś?
Jestem.
Spoko. Zyskałem poziom. I właśnie patrzę. Tak mi się wydaje, że w mieście to już będzie broń, to idę już w punkty w kierunku broni, znaczy broń palna, że będzie, o tak. Czekaj.
Daddy. Mom always wanted to come back here, but she never got the chance.
No, kolejny ktoś.
We settled here after her death. The island helped him forget, and he poured his heart and soul into it. This is where my heart is, too. So, if we're supposed to help someone, let's just do it.
Szukaj żywności, leków i broni poza ośrodkiem. Jedź Jean do tunelu miejskiego. Bardzo łatwe, no załóżmy.
Okay, no worries.
All set? Let's go. I say we check out the church first.
Coś jest,
Anyone still alive would probably go there. I would.
jak to się nazywa, z dźwiękiem od strony silnika gry, tak mi się wydaje.
O, znalazłem ci lekki kastet na poziom 14, więc...
O, to dawaj, to dawaj.
O, to jedziemy, nie dam ci. Wszystko ci daję, co chcesz.
Ty tam papało.
Za chwilę ci dam. Wsiadłeś? O, mamy do przejechania prawie kilometr. Ale to niedużo. No. W tej ciężarówce nie było widać prawie nic, teraz widać jeszcze mniej. No, po prostu genialnie.
Ale teraz jest bardzo opancerzona.
No i teraz jest więcej zombie, a przynajmniej tak mi się wydaje. Jak jeszcze wybije się tu szyba, jeżeli to się da zrobić.
Nie, nie wybije się.
Ło. Misja mechanika była krótka, tak mi się wydaje.
No trochę.
A, samochód! Dobra, nie zatrzymujmy się. Mapa mi każe jechać na północ.
Póki co jedziesz dobrze, póki co.
Mapa mi każe jechać na północ, a cel jest na południu. Dobra, teraz lepiej.
No bo zakręcasz.
Hej, zaczekaj, nie zaczekam na ciebie. Trzeba się skupić bardziej na kampanii. Łop. O, właśnie rozjechałem jakąś wycieczkę. No. Nie czuć, a to wygląda nawet... Wyciąga nawet niezłą prędkość. Tędy jechaliśmy po toczki? Tak mi się wydaje.
Nie wiem, powiem ci, nie pamiętam.
Tak, na pewno tędy. Tu po lewej była ta.
Akt drugi, yeah!
Ha! Akt drugi! Yeah!
Achievement, piekło w raju.
Dokładnie.
Mi kolega dzisiaj taki żart opowiadał. Idąc zawsze do szkoły, słucham piosenki Highway to Hell. Więc to cię mi tak rozwaliło.
Spoko. O, z tym kościółkiem, z tego co pamiętam jest... Znaczy to jest taka baza ratowników nowa.
Wiem.
I tu mi się wydaje, że poznamy nowy rodzaj zombie.
Oczywiście, że tak. Ja się z nim zmierzę na solo.
Tak, tak.
Dawaj go, ja go na solo rozwalę, mówię ci.
Help us!
Tego tarana zostaw mi.
Oczywiście. Tylko wiesz co, tak jakby biegnie na mnie.
No wiem, widzę właśnie, że ciebie polubił. O kurwa, potrącił mnie. Bo nie pamiętam, jaki to jest dystans. Czekaj, trzeba te gówna najpierw wyeliminować.
Ojej, mnie też. Dokładnie, trzeba mu przydupasów wyeliminować. Uważaj, biegnie do ciebie z prawej jeden.
Wiem!
I na ciebie. Co ty ich podpalasz?
Co ty? Yeah! Konia tu! Yeah! Ale by...
Mów, jak będzie na mnie biegł.
Nie wiem, póki co to mam low.
O, biegnie na mnie.
Ja padłem.
Powinien dostawać obrażenia od tego, jak...
Ja zostałem podpalony niegodziwie.
O! Coś tam jest takiego niedobrego. Niedobrego. Nie, tak mi się wydaje, że tam jest, nie wiem, olej rozlany, czy coś.
No chyba, bo... Weź.
Czekaj, ja go biję w pancerz, tak mi się wydaje. Tak, bo jeden go bijemy w pancerz, więc...
Trzeba go tak jebnąć. I teraz napierdalać, yeah!
Gdzie ty go walisz?
Po dupie. Ale widziałeś go? Kopnął mnie jeszcze. No spójrz, jaki bydlak na mnie biegnie, no.
O!
We did it! Hey, down there! Open the gate! The guests are here!
O.
Razem w blasku chwały.
No, zdobyłem achievementa.
Jest git. Goście przybyli, powiadacie.
A ten achievement czego dotyczy?
Nie wiem.
A, wiem. Ukończyć tam 5 zadań w trybie współpracy. Póki co ja idę najpierw zreperować.
Okej.
One of ours, possessed by a demon, locked himself in the belfry. Please help us silence these bells.
Opętany przez demona.
They are calling to the devil's disciples.
Ja już wiem, jaki to jest demon. Chodź tu. Musimy poskromić gościa, którego opętał demon.
Czekaj. No, to chyba będzie Tajan albo Zbir.
Obstałem zbieram.
No, ja też. No, nas jest 100%. No.
Kurwa. Jebany cwel. Śmi.
Słuchaj, to trzeba taktyką podejść.
Dobra, to ty się bij tą taktyką, a ja sobie to... O, przedmiot kolekcjonerski.
Gdzieś ty znalazł przedmiot kolekcjonerski?
Tutaj. Leżał sobie.
Ty, on mnie z główki wziął.
No wiem, widziałem właśnie, że cię było z główki.
Ale go tłukę, widzisz, jaki to jest damage?
Jest.
Not bad.
Ale damage był.
Klucze do dzwonnicy.
O, toksyna. Odnaleziono przed...
Właśnie to, no właśnie o tym mówiłem. Mam już kolejny level, 15. Walka. Koszt energii przy użyciu broni obuchowej, trwałość broni obuchowej.
Kolejny poziom? Co jest? Poczekaj. Weź się od ten... Odzajentuj. O. <laughs> Okej, handluj.
Ale epicka muzyczka, nie no.
Poczekaj, czekaj, jeszcze nie. Tego ci nie chcę dać. To jest moje. Final... Co? Mi tego nie dawaj.
Okej.
No dobra, załóżmy coś na wezmę od ciebie. Finalizuj, okej. Masz ten swój kastet, tylko on się szybko psuje, jak zauważyłem.
Thank you, thank you. You saved us.
No kastety się zazwyczaj szybko psują.
Those demons nearly pushed their way into the church.
To jest lekki kastet.
And Frank, his soul was lost to the beast.
Wiem, ja sobie... O! 2000.
Nowe zadanie mamy.
Czekaj, bo kurde, kolejna broń obuchowa. Powiem ci, już tyle ich mam, że za chwilę naprawdę coś mnie trzaśnie.
You need supplies, food, medicine? I'm sorry, but the city has already been looted.
Dobra, to zagwozdź... Nie, to czekaj.
You won't find much unless you know where to look.
To sprawny kij jest tu gdzieś coś do sprzedania?
I will help you, but only if you promise to help me, for
Komuś mogę...
Nie wiem.
it is the Lord's will that you are here.
Poczekaj, pogadam z tą zakonnicą.
Yesterday we lost our water supply. Two brave souls left this morning to check the pump station. They haven't returned.
Sprawdź, co się stało z przepompownią.
Czekaj, to muszę...
Biorę.
You can count on me.
Can you find out what happened to them? Or at the very least, turn the water back on?
Kurde.
Co ci się stało?
Mam taki fajny, typowy kastet. Co nie? Zepsuty taki kastet. Mam tyle itemów, że musiałbym posprzedawać.
Mam jakąś niszczącą maczugę. O, nie, obrażenia są pierwsze, sorry, mi się pomyliło. Siła 412, wow. Tylko że jest od 15 poziomu? Nie, ja chyba już mam 15 poziom.
Ja tak.
A.
A, dobra, mam.
Masz? Gdzie ty, gościu, jest od sprzedaży?
Mhm. Tutaj.
Kup. Zawsze idę w dziale kup. Zepsuty młotek, tak. Nie, poczekaj. Coś tu miałem od 9, no właśnie. Młotek stolarski. To jest dobre. O, to jest OP.
Mhm. To mu sprzedam.
To jest słabe.
Czekaj, ja pójdę jeszcze tam, a cóż to.
Ja zostaję z trzema brońmi i już.
No właśnie, ja też chcę mieć mniej broni, ja mieć dobre, co nie?
Tak, zostałem sobie trzy najlepsze i teraz idę ulepszyć tą moją niszczącą jakąś maczugę. Ulepsz. Niszcząca maczuga. Koszt ulepszenia 300 na drugi poziom. To dużo. 444. 852. Lol. Ale będzie mocna. Ma obrażenia 100, właściwie 200 plus 80. O tak powiem. Oj. Gdzie jesteś?
Any longer.
Tutaj.
Dobra, tu jesteś. Dalej z nim handlujesz.
No bo tutaj mam fajne itemy, co nie? Po prostu bym sobie posprzedawał niektóre.
O, możesz jej dać na przechowanie itemki. Dobra.
Czekaj, te teraz idę ulepszyć.
Szczerze, co do przechowywania itemków, to najbardziej pamiętam The Elder Scrollsa, w którym się pakowało do
Please don't let them suffer any longer. Is it done?
No.
przydupasów tony. <laughs> Dobra, tu tak nie robimy. Zachowajmy jakiś realizm tej gry. Wiesz co, nie do końca jestem pewny, jak stoimy z czasem, więc ja bym tutaj zakończył nasz odcinek.
Have you? Is it done?
No okej.
Mam nadzieję, że miło wam się oglądało. Nam się bardzo miło grało.
Oczywiście.
Siema wszystkim.